Siemaneczko, widzowie, ała. Znowu mi się Minecraft nie naładował. To dzisiaj jesteśmy w moim ogródce. Zaraz będę mógł powiększyć i powiększać i powiększać. No, chyba nie tak można powiększać. Ale na ostatnim powiększeniu udało mi się to ogarnąć. I to. I patrzcie, i to. No i już usunęliśmy kilka rzeczy. A spokojnie, ile rzeczy jeszcze zostały? Na przykład ileś kokosów zostało. Apple Winter. Boże, ma cztery. Ma cztery eventowych rzeczy. A ile kosztuje? No właśnie mało. 62 tysiące. To maluteńko. Grabtet? O, za minutę. Nie, nie, Sugar Apple chcę dostać. Nie podoba mi się w ogóle ten Grapted. O, posłuchajcie sobie to. Wziąłem ten mityczny. Teraz już nie mam tego mitycznego, ale jak miałem ten mityczny, jeden taki kosztował 626 zł. Nawet nie kafli. Na szczęście są jakieś cztery nowe rzeczy, których jeszcze nie miałem. To jest najgorsze. Dobra, bo teraz musi być. Aha. O. Ale proszę, czy jak skończy się ten Grapted, to ciekawe, czy zostaną te owoce, czy będą już te stare owoce. Bym chciał, żeby już były te stare owoce, czyli Amber Lily, kaktusy, kokosy. Weź, jak niepotrzebnie usuwałem Dragon Fruits.
No, naprawdę niepotrzebnie. To tak jest. A, no tak. No, jak dostać to ja się pytam. Od ciebie, nie, od ciebie nie można. No nie można od niego dostać. Czekaj, trzeba nakarmić naszych pupilów. Chłop, który ma już 40 lat. Mimy. Mina. Mamy te nasze awokada. Byłoby tak. To też było fajnie. To damy pepper, weźmy. Mamy te wszystkie nasze summer. Nie wiem, czy będzie. I pytacie się, co tutaj zrobiłem. Taki sklepik. A on jeszcze nie jest tak otwarty. Jak było widać na drewnie. Jak było widać. Ja chyba trzymam teraz pepper, tak, ja trzymam pepper.
No, zapominam, jak coś wezmę, to zapominam, co biorę. Pepper czy gri. Weźmy te wszystkie, weźmy na sam koniec. Ej, dużo mam tych pepper. Jeszcze mam dragon pepper. <coughs> Ja się przestraszyłem. Ej, ja mam ten najmniejszy, o chłopie. Ale mały. Maluteńki. Nie wiedziałam, że mam takiego małego. Tego. Grip. A niech będzie tak po chińsku zrobione, bo u nas ten winogrona to też tak po chińsku są zrobione. Czy mam tutaj pustkę? Nie, no nie mam tu pustki. Ale było widoczne później, że była to pustka. Nie się pytacie, dlaczego tak dużo mam tego. Dlatego, że u nas Liliat są dla mnie najbogatsze w tym całym miejscu. Bo jak mamy ten, co nie socht, czyli trafienie od burzy, to jest coś lepiej, bo jak robimy to, co nie, to jak uderzy ta burza w to miejsce, to i jakieś inne ulepszenia, bo kiedyś mi to kosztowało nawet bilion za taką jedną takie ulepszenie, ale miałam tylko socht. Też miałam więcej ulepszeń. I miałam co nie 2000, 2 miliony, 2 biliardy. Ja straciłem te 2 biliardy, tylko miałam biliard, to dostałem 6 biliardów. Za to. Za Celestian i za Socht. A mam tu Celestian. Jak widać, to kosztuje już 6 milionów za taką jedną. Dlatego mam bardzo dużo tego. No. Tych rzeczy.
Jeszcze jeden winogroda nie skończyłem, fajnie. Nie wiem, czy ogarnąć tak, żeby mieć więcej miejsca do jakiejś ozdoby. A może to później wezmę. Bo tego się nawet nie opłaca robić. Dobra, już wiem, co się... Dobra, takie buty. Gdzie się mówi dzień dobry, a ja mówię dzień dobry, co wziąć? Dać. O, poproszę jeden Celestial Liliac. Dobra. Jak powiem, że nie mam, to ja umieram. Jezus, nie mam. Dobra, proszę pana. Mam inne. Mam Rosie, Celestian, Socht, Win. Celestian, zachmurzony, Socht, Wit. Okej, dziękuję. Do widzenia. Ciekawe, ile to kosztuje. Ja tu pana zabiję.